Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam Was na porównanie Xiaomi Mi Band 6 oraz Xiaomi Mi Band 7. Na pierwszy rzut oka już widać pewną różnicę, mianowicie jeśli chodzi o wymiary. Nowsza opaska jest delikatnie szersza, ale za to krótsza. Nieco inna jest też przekątna wyświetlacza, ponieważ w Mi Band 7 jest to 1,62 cala, a w szóstce było to 1,56 cala. Niby mała różnica, ale widać to jednak patrząc już na te opaski, no bo w nowszym egzemplarzu ekran jest nieco szerszy, przez co w niektórych przypadkach, na przykład przy powiadomieniach, jesteśmy w stanie wyświetlić jednocześnie więcej treści niż na Mi Bandzie 6. Mimo większych rozmiarów okazuje się jednak, że opaski z Mi Banda 6 pasują do Mi Banda 7, więc osoby, które mają już sporą kolekcję opasek do starszej opaski, mogą być spokojne, ponieważ do nowszego egzemplarzu też one będą pasować. A przynajmniej te gumowe, które się delikatnie rozciągają, przez co dość dobrze dopasowują się do obudowy urządzenia. Poza większą przekątną mamy tutaj też większą rozdzielczość, jest to bowiem 192 na 490 pikseli w porównaniu ze 152 na 486 pikseli w opasce z szóstką przy nazwie. Zwiększyła się także jasność maksymalna i z 450 wzrosła ona do 500 nitów. W obu przypadkach jednak nie mamy automatycznego rozpoznawania oświetlenia i dostosowywania jasności, musimy robić to ręcznie w ustawieniach. Poza ekranem tak naprawdę w obudowie nie ma zbyt wielu różnic. Na tyle bowiem mamy symbole, znaki towarowe, logo producenta, są także niezbędne czujniki, a także port do ładowania w formie pinów, do których podłączamy ładowarkę magnetyczną. Pasek w obu opaskach też jest bardzo podobny, całość jest gumowa i zaczepia się za pomocą takiej małej zapinki. Jedyne co to w przypadku Mi Banda 6 mamy jeszcze dodatkowo mikrofon w przypadku modelu 6 NFC. Poza tym, no jak sama nazwa wskazuje, jest tutaj też moduł NFC, który pozwala na płatności zbliżeniowe. W siódemce również ma pojawić się taka możliwość, jednak na pewno będzie to jakaś kolejna wersja. W podstawowej siódemce płatności zbliżeniowe nie są wspierane. Dużo zmian natomiast mamy jeszcze w interfejsie systemu. Na początku już na pewno dużo więcej jest tarczy zegara, jednak nie jest to nic spektakularnego, bo przy okazji każdej nowej opaski ich się trochę nowych pojawia. Poza tym obsługa wydaje się dość podobna, jednak jest kilka fajnych zmian, które mi się bardzo spodobały. Standardowo przesuwając w prawą i lewą stronę znajdziemy widgety, które możemy sobie dobierać w aplikacji, a przesuwając od dołu do góry znajdziemy wszystkie aplikacje i wszystkie funkcje, które są dostępne w obu urządzeniach. W przypadku nowej opaski te wszystkie literki i wszystkie ikonki są dużo większe, przez co stają się bardziej czytelne.
i nie powinno być problemu z ich odczytaniem. Z nowych funkcji, jakie tutaj doszły, to tak naprawdę tylko terminarz z możliwością wyświetlania naszego kalendarza. Poza tym oczywiście pojawiło się także sporo nowych trybów treningów. W przypadku szóstki było to 30 rodzajów różnych aktywności, w nowszej opasce jest to nawet 120. Co prawda niektóre są dość mocno naciągane, na przykład mamy 14 rodzajów różnych tańców, oprócz tego 25 sportów piłkarskich, czy chociażby niektóre aktywności związane z grami planszowymi. Tak więc no realnie nie myślę, że każdy będzie z tego korzystał jakoś bardzo namiętnie, jednak no na pewno fajnie, że takie funkcje są dostępne i możemy z nich dowolnie korzystać. Spora zmiana, która mocno mi się spodobała, jest taka, że od góry przesuwając wysuwa nam się panel z powiadomieniami, dzięki czemu w prosty sposób mamy dostęp do wszystkich wiadomości, które dostaliśmy i jeszcze nie odczytaliśmy. W Mi Bandzie 6 przesuwając od góry do dołu wyświetlały się te same treści, co w przypadku przesunięcia od dołu do góry. Była to więc lista wszystkich dostępnych funkcji, tylko wyświetlana od końca do początku, a nie od początku do końca. W kwestii płynności działania to jestem trochę niestety zawiedziony. Okazuje się, że Mi Band 7 czasami potrafi się przyciąć. Potrzebuję czasem na pomyślenie, zanim włączy się jakaś opcja, przełączanie się między trybami też chwilę trwa i porównując to z Mi Bandem 6 jest spora różnica, ale niestety na niekorzyść dla nowej opaski. Czasami więc człowiek zastanawia się, czy dotyk nie zadziałał, czy po prostu całość się jeszcze ładuje, co na dłuższą metę może być dość irytujące. To, co wielu osobom może się spodobać, to możliwość wyświetlania cały czas godziny dzięki opcji Always on Display. Oznacza to, że na wygaszonym wyświetlaczu pokazuje się tylko godzina i data i do wyboru też mamy tutaj kilka różnych wzorów. Możemy też zaplanować, w jakich godzinach taki zegar będzie się pojawiał i na pewno dość mocno to ułatwia korzystanie z opaski, ponieważ nie musimy wybudzać jej, żeby na przykład właśnie sprawdzić godzinę. Poza tym fajne jest to, a przynajmniej być może będzie fajne, że możemy odpowiadać na wszystkie wiadomości, korzystając z predefiniowanych odpowiedzi. W Mi Bandzie 6 już pojawiła się taka opcja, ale tylko do SMS-ów lub ewentualnie odrzucając połączenia. W nowej opasce teoretycznie możemy korzystać z takich odpowiedzi do każdych aplikacji, jednak w praktyce w moim egzemplarzu jeszcze to niestety nie działa. Jak już jesteśmy przy powiadomieniach, to po poprawnym skonfigurowaniu jedna i druga opaska wyświetla je w taki sam sposób, czyli niemal od razu po otrzymaniu jakiejś wiadomości pokazuje się ona także na opasce. Jedyne różnice są takie, że na większym wyświetlaczu widać po prostu więcej treści, ale czasami nawet trochę za dużo, ponieważ głównie w przypadku wiadomości mailowych okazuje się, że litery na siebie nachodzą, przez co całe powiadomienie jest bardzo nieczytelne. Myślę, że to jednak taki błąd, który jak najbardziej można poprawić aktualizacją, na co osobiście dość mocno liczę.
W kwestii liczenia kroków to jest podobnie, przynajmniej jeżeli chodzi o takie dłuższe dystanse, robiąc większą liczbę kroków pod rząd. Trzykrotnie zrobiłem po 1000 kroków, licząc je sobie także w głowie i zarówno jedna, jak i druga opaska trzykrotnie pokazała dokładnie 1000 kroków, co mnie bardzo mocno zaskoczyło, że te opaski w tym przypadku będą tutaj aż tak precyzyjne. Jeśli jednak chodzi o zliczanie kroków podczas całego dnia, to niestety różnice są dość mocne. Przez kilka dni nosiłem obie opaski jednocześnie na jednej ręce i niemal codziennie nowsza opaska miała nawet kilkaset kroków więcej niż Mi Band 6. Jeśli chodzi o pozostałe czujniki, to pulsometr działa bardzo podobnie i te wyniki są tutaj jak najbardziej porównywalne. W kontekście czujnika zawartości tlenu we krwi to nowsza opaska ma jedno usprawnienie polegające na tym, że może cały czas monitorować naszą aktywność, co jest sporą zmianą, ponieważ w szóstce mogliśmy tylko uruchomić pojedyncze pomiary. Do omówienia zostały jeszcze akumulatory. Xiaomi Mi Band 6 ma pojemność 125 mAh, natomiast Mi Band 7 ma już 180 mAh. Mimo większej baterii, no niestety czasy pracy po jednym ładowaniu nie są tutaj wyższe, jednak to też wszystko zależy od tego, w jakich trybach będziecie korzystali z opaski. Mając mniej więcej takie same tryby pracy, czyli cały czas włączone śledzenie kroków czy wyświetlanie powiadomień, Mi Band 6 pracuje przez jakieś 6-7 dni, natomiast siódemka do tej pory nie uzyskała więcej niż te 6 dni. Tak więc no około jeden dzień różnicy na korzyść Mi Banda 6 tutaj jest, co jeszcze bardziej uwydatnia się po włączeniu opcji Always on Display, która skraca czas pracy urządzenia po jednym ładowaniu do nawet 3 dni. Jest to według mnie już dość słaby czas pracy po jednym ładowaniu i mam nadzieję, że tu jeszcze jakaś aktualizacja może zdziałać jakieś cuda i ten czas zostanie jeszcze trochę wydłużony. Tak więc podsumowując, ceny tych opasek bardzo się niestety zmieniają, więc umieszczam linki do aktualnych cen w opisie, jednak no cały czas się do siebie zbliżają, więc no dość oczywistym pytaniem jest, którą opaskę wybrać. Na korzyść Mi Banda 7 na pewno przemawia większy wyświetlacz, który jest po prostu czytelniejszy i wyświetla ładniej wszystkie powiadomienia. Do tego też te powiadomienia są łatwiej osiągalne, wystarczy przesunąć od góry do dołu. Poza tym mamy tu tryb Always on Display, który cały czas wyświetla datę i godzinę. Mamy też sporo dodatkowych funkcji i przede wszystkim trybów treningów, co może spodobać się wielu użytkownikom. Jednak no niestety ta opaska jeszcze też nie jest idealna. Przede wszystkim działa nieco gorzej, po prostu niektóre funkcje ładują się dość powolnie. Widać tutaj takie chwile zamyślenia się opaski, co przy dłuższym użytkowaniu po prostu może irytować.
Dodatkowo czas pracy nie jest zbyt spektakularny, szczególnie po włączeniu tego Always on Display będziemy musieli dość często ładować urządzenie. Dlatego też osobiście nie zdecydowałbym się na Mi Band 7 przynajmniej na razie i wybrałbym Xiaomi Mi Band 6, ale wersję z NFC. Te dodatkowe gadżety takie jak mikrofon do asystenta głosowego czy możliwość płacenia za pomocą nadgarstka korzystając z modułu NFC dość mocno mnie tutaj przekonują i nie widzę aż tak wielkiej przewagi Mi Banda 7, żeby dalej nie wybrać szóstki NFC. Jeżeli pojawi się model 7 NFC, to myślę, że może być to fajny wybór, ale pod warunkiem, że naprawią kilka niedoróbek, szczególnie z tymi powiadomieniami, odpowiedziami czy dość wolno działającym systemem. Tak więc jeżeli macie szóstkę, to raczej bym nie zmieniał na siódemkę, jeżeli macie 6 NFC, to już na pewno bym nie zmieniał, a jeżeli zastanawiacie się między jednym a drugim sprzętem, to osobiście szedłbym w 6 NFC lub poczekałbym ewentualnie na 7 NFC, ale no nie wiadomo, kiedy taka opaska się pojawi. A co wy myślicie o tych opaskach, którą z nich wy byście wybrali? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!